Poznańska uchwała krajobrazowa dzieli miasto na cztery obszary, określa, jakie nośniki reklamowe i gdzie można umieszczać. Miała być bronią do walki z chaosem reklamowym. Właśnie minął rok, dokładnie wczoraj, początkowo wyznaczony na dostosowanie reklam do nowych przepisów, a w naszym studiu kierownik oddziału uchwały krajobrazowej i egzekucji w Wydziale Urbanistyki i Architektury Urzędu Miasta Poznania, Alicja Bogalecka-Pabisiak. Witam serdecznie.
Witam pana redaktora, witam słuchaczy.
Kiedy chodzi pani po mieście, przemieszcza się po Poznaniu, widzi pani różnicę przez ten rok? Coś się zmieniło?
Różnica polega na tym, że wiele firm z nami konsultuje, jak mają te reklamy, nośniki wyglądać. Stąd często idąc, nawet prywatnie, dostrzegam te miejsca, które były konsultowane, te, które się zmienią, bądź te, które wiemy, że są nielegalne i na przykład zostały skierowane do Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego lub te, które zaraz się dostosują.
Czyli możemy powiedzieć, że jednak dużo tych reklam, które nie pasują do tego, co jest zapisane w uchwale, jeszcze jest w przestrzeni publicznej.
Niektóre są, niektóre się zmieniają. Myślę, że po naszej stronie też jest kwestia edukacji przedsiębiorców, mieszkańców, że tak naprawdę ich nośnik wpływa na całą przestrzeń miasta, a nie tylko na ich przedsiębiorstwo. Stąd tak ważne są opinie, które możemy wydawać i to, co możemy tutaj podpowiadać przedsiębiorcom, jak te reklamy mają wyglądać.
Zanim o szczegółach prawnych, podsumujmy ten rok. Dużo udało się nośników zwalczyć w ten sposób?
W zeszłym roku było to blisko stu nośników, w tym roku do końca czerwca było to około trzydziestu. Przy czym te nośniki znikają z różnych powodów, tak? Są to nośniki niezgodne z uchwałą, które są demontowane, ale są to również nośniki, którym się skończyło pozwolenie na budowę czasowej, po prostu zostały wyegzekwowane. Jak pan wspomniał, nazwa mojego oddziału wynosi do spraw, brzmi do spraw uchwały krajobrazowej i egzekucji, stąd te egzekucje właśnie też prowadzimy.
Wydaje się, że to chyba nie jest dużo reklam, biorąc pod uwagę, że takie szacunki, jakie państwo podawaliście przy pracach nad uchwałą, mówiły o stu pięćdziesięciu tysiącach reklam, nośnikach reklamowych i dziewięćdziesiąt procent z nich miało być w ogóle nielegalnych.
Tak, tylko warto tutaj wspomnieć o wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego z, ze stycznia tego roku, który zniósł terminy i warunki dostosowania dla nośników. On stał się prawomocny w tym zakresie na koniec marca, czyli tak właściwie nie mamy terminów i warunków dostosowania, tak? Czyli uchwała dotyczy tylko nośników nowych powstałych po piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Czyli uchwała jest bronią przeciwko temu, co ma się pojawić i oszpecić naszą przestrzeń, niekoniecznie przeciwko temu, co już jest. Wszystko zaczęło się tak w ogóle od wyroku Trybunału Konstytucy- Konstytucyjnego, to było bodajże w grudniu zeszłego roku.
Dokładnie. dwunastego grudnia Trybunał orzekł, że niekonstytucyjne jest to, że nośniki, które powstały w sposób legalny, nie mają żadnych możliwości odszkodowania, tak? Nie ma żadnych tutaj odszkodowań za to, że ktoś ubiegał się o, o zgodę, co jest całkowicie słuszne, bo przypominam, że Poznań w pierwszej swojej uchwale krajobrazowej przyjętej w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku też wprowadzał podział na nośniki legalne i nielegalne. Niestety tutaj decyzją wojewody ta uchwała w całości została unieważniona. No w kolejnych pracach nie zdecydowaliśmy się na ten podział, a też dodam, że nie, nie, nie poszliśmy do sądu z wyrokiem wojewody, żeby nie skończyć tak jak Warszawa, która tak de facto do dzisiaj nie ma tej uchwały. W Poznaniu na szczęście działa i coś się zmienia.
Coś się zmienia. Głównym założeniem uchwał krajobrazowych było to, że będzie można karać w sposób skuteczny właścicieli reklam, które nie pasują albo do tych kwestii opisanych w uchwale, albo są nielegalne. Jak to wygląda u nas? Skoro jest tak trochę bezzębna ta uchwała, to są jakieś kary, czy nie ma tych kar?
Nałożyliśmy pięć kar. Mogą Państwo stwierdzić, że jest to mało, aczkolwiek należy pamiętać, że Poznań był, czy właściwie jest, właściwie kończą się remonty, stąd wiele przedsiębiorców no, miało problemy takiej natury lokalizacyjnej. Był też COVID, wojna na Ukrainie, też o tym pamiętamy. Chcemy działać na rękę przedsiębiorcom, dlatego jeżeli odkryjemy, że jakaś reklama jest niezgodna z uchwałą krajobrazową, a powstała po piątego sierpnia, najpierw wysyłamy informacje, listy, maile, telefony, w zależności od tego, jaki kontakt i przez jaką platformę, czy, czy to z urzędu jest podjęte działanie, czy tak zwany sygnalista tutaj wskaże to miejsce. Ale wracając do pana pytania, tych kar jest pięć na łączną kwotę stu, blisko stu trzydziestu tysięcy. Do tej pory w, udało się wyegzekwować siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Zakładam, że to były jakieś większe billboardy, które dosyć były wyraźnie widoczne, szpecące też.
Billboardy nie, ale wielkoformatowe reklamy, tak.
Czyli dosyć duże, tak? Gdzieś na budynkach zamieszczone.
Na konstrukcjach, przy budynkach, tak.
Co,
Wyklejki w oknach też są tutaj najpopularniejsze.
co dalej, skoro tych reklam jest dużo? Jak rozumiem, wykarać możecie tylko tych, którzy teraz coś postawią i będzie to niezgodne z uchwałą.
Dokładnie tak.
Co dalej? Będziecie zmieniać uchwałę krajobrazową?
To pytanie pojawiło się już po wyroku Trybunału, o którym pan wspomniał. Pierwotnie zakładaliśmy, że być może jest to wskazane, aby takie zmiany wprowadzić i ten podział na nośniki legalne i nielegalne przywrócić. Przypominam, że ostatecznie taką decyzję podejmują radni i tak było też na początku tego roku, gdzie na Komisji Polityki Przestrzennej radni wskazywali, żeby jeszcze przeczekać i przyjrzeć się temu, jaka będzie sytuacja polityczna, jakie będzie orzecznictwo. Myślę, że końcówka wakacji, czyli teraz druga połowa sierpnia, to jest dobry moment, żeby do tych rozmów powrócić. Oczywiście my jako urzędnicy pracujący w magistracie przygotujemy rekomendacje, które zostaną przedstawione najpierw prezydentom, A potem radnym, i tak jak powiedziałam, do nich należy ostateczna decyzja, czy te zmiany będą wprowadzone, czy nie. Także myślę, że wrzesień, październik to jest dobry moment, aby do tych rozmów powrócić.
Jak rozumiem, potrzebne są tak czy siak odgórne przepisy, które sprawią, że właściciele reklam legalnych, czyli to jeszcze raz wyjaśnimy, tych, które powstały przed wprowadzeniem uchwały krajobrazowej w zeszłym roku i są stworzone za zgodą, ale po prostu nie pasują, bo są na przykład za duże, tak, nie pasują do tej naszej wizji przestrzeni, żeby oni mogli, no właśnie, uzyskiwać pewne odszkodowania za to, że będą musieli zdjąć te reklamy. To zmierza w tym kierunku?
Ciężko po- powiedzieć, ponieważ Senat, który jest odpowiedzialny za wykonanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego, przygotował poprawki do ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, jednakże one dotyczyły w istocie swojej zakazu stawiania jakichś reklam, a nie odszkodowania. Opiniowanie tego projektu skończyło się w czerwcu, no mamy sierpień. Być może okres wakacyjny, okres urlopowy spowodował to, że nie mamy żadnej informacji zwrotnej z Senatu, co się z tym dalej zadzieje. Ale tak jak pan wspomniał, też śledzimy to, co wykonuje rząd, jakie ma tutaj pomysły. No tak jak wspomniałam, to, co zaproponowali, wydaje nam się, że nie jest, nie dotyka istoty tego, o czym mówił Trybunał Konstytucyjny, także czekamy dalej.
Czyli apelujemy do polityków, żeby się przyłożyli do tej uchwały, żeby można było ją egzekwować. Państwo liczycie też na udział mieszkańców, prawda, w tym procesie usuwania szpecących okolice reklam.
Tak, jak najbardziej. Mamy wiele narzędzi, dzięki którym mieszkańcy też mogą być zaangażowani w przestrzeń, w to, jak wygląda ich miasto. Mamy możliwość zgłaszania reklam poprzez aplikację Smart City. W zeszłym roku było bardzo dużo zgłoszeń. My oczywiście na wszystkie reagujemy, przekazujemy do odpowiednich jednostek. Mamy również wyszukiwarkę do uchwały krajobrazowej, która jest na stronie w w w kropka poznań kropka p l łamane na krajobrazowa, gdzie każdy mieszkaniec, każdy przedsiębiorca, każdy zainteresowany może sprawdzić w łatwy sposób, czy reklama jest zgodna z uchwałą i statystyki są zadowalające, bo tutaj w pierwszym półroczu tego roku chyba ponad pięć i pół tysiąca osób korzystało z tego, także to narzędzie cieszy się zainteresowaniem. Mamy również maila krajobrazowa małpa u m kropka poznan kropka p l, gdzie można zgłaszać czy to nośniki, czy swoje wątpliwości, czy pytania, czy, no, czy reklama jest zgodna z dokumentem, który mamy w Poznaniu.
Dobrze, że o tym pani wspomniała, bo właśnie mi się nasuwa na myśl takie pytanie, skąd ja mam wiedzieć, że akurat ten nośnik jest niezgodny z uchwałą? Pokazywałem zresztą przed programem pani jeden z nośników, który jest blisko mojego miejsca zamieszkania i też do końca nie byłem w stanie określić na przykład, jaki on ma rozmiar. Rozumiem, że możemy zawsze zrobić zdjęcie, zapytać.
Dokładnie tak. Pytanie, czy pan oczekuje tego, żebyśmy my odpowiedzieli, czy on jest zgodny, to wtedy im więcej informacji dostaniemy, tym jest łatwiej nam określić. No, parametry są jak najbardziej wskazane. Jeżeli już jesteśmy na dalszym...
To ja mam mierzyć te <laughs> nośniki, czy...
No ale pan chce postawić, tak, ten nośnik?
Nie, nie chcę postawić.
Jeżeli...
Mówię o nośniku, który jest obok mojego domu i podejrzewam, że może być niezgodny z uchwałą, tak.
Aha, że pan chce skontrolować, tak? To jeżeli to jest po naszej stronie, to oczywiście jeździmy na kontrolę, dokonujemy pomiarów i sprawdzamy, czy te nośniki są w parametrach zgodne z dokumentem.
Mamy uchwałę, która póki co średnio działa, ratuje nas trochę przed napływem, napływem nowych reklam.
I bardzo działa, wejdę w słowo.
Nie jest na razie skuteczna, jeśli chodzi o karanie tego, co jest. Myśli pani, że inne samorządy, na przykład w Wielkopolsce, będą teraz czekać na rozwój wypadków? Raczej nie będą się decydować na wprowadzanie uchwał krajobrazowych?
Ja wejdę w słowo, albo już tak jak już weszłam wcześniej, ja nie zgadzam się z tym, że ona nie jest, nie przynosi efektów, bo efektem jest to chociażby, że mieszkańcy i firmy chcą z nami rozmawiać i chcą się dostosowywać, tak?
Ale mamy pięć kar, kilkaset nośników zdemontowanych, a ich jest sto pięćdziesiąt tysięcy w Poznaniu podobno.
I dokładnie, ale jest to okres też długofalowy. My tutaj mówimy o roku, a w innych miastach mamy siedemdziesiąt dwie uchwały krajobrazowe, jeżeli dobrze pamiętam, na dwa i pół tysiąca gmin, co pokazuje, że to wcale nie jest łatwe zadanie.
W całej Polsce.
Wymaga wiele pracy po stronie też urzędników, mieszkańców, radnych i tak dalej. Aczkolwiek jest to narzędzie potrzebne, tak? Bo teraz pan mówi o statystykach, a my, my mówimy też o tym, co się zadzieje za jakiś czas, bo wiemy, już nie będę tutaj zdradzać, ale wiele firm, nawet te, które nas skarżą, chce z nami współpracować i ustalamy jakieś zasady, tak? Czyli być może zobaczymy jeszcze te efekty za rok, może za półtora roku, a może za miesiąc, jeżeli wszyscy y, zaczną te zmiany wprowadzać y, po kolei, tak?
W takim razie trzymamy kciuki, żeby było jak najlepiej, żeby ta uchwała była skuteczna. Państwa i moim gościem była Alicja Bogalecka-Pabisiak, Wydział Urbanistyki i Architektury Urzędu Miasta Poznania. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.